Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w kolejnym wydaniu Polskiego Studia. Jutro, jedenastego listopada, przypada dziewięćdziesiąta czwarta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. W wolnej Polsce święto niepodległości obchodzone było tylko dwa razy. Powód? Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku aż na czterdzieści cztery lata w ogóle zniknęło z kalendarza i podręczników.
jedenastego listopada dla nas tak naprawdę zaczął się już siódmego. Rada Regencyjna, wówczas najwyższa władza w Królestwie Polskim, sformułowała zasadę niepodległości. Trzy dni później Piłsudski wraca do Warszawy zwolniony z twierdzy w Magdeburgu. Wszystkie stronnictwa polityczne żądają, by Rada przekazała mu władzę i przekazuje jedenastego listopada. W tym samym czasie w salonce na bocznicy kolejowej w Lasku Compiègne pod Paryżem marszałek Foch przyjmuje kapitulację Niemiec. Wojna się skończyła. Kształt powojennego świata dopiero miał być określony. Polska w kolejce po wolność stała od stu dwudziestu trzech lat.
To jest jak dla Polaków, dla innych narodów środkowej Europy początek obecnego kursu.
jedenastego listopada to dziwne święto, chciane przez ludzi, niechciane przez władze i to różne. Wprowadzono je dopiero w trzydziestym siódmym roku, a więc po dwóch latach po śmierci marszałka i to wcale nie jednomyślnie. I wtedy, i po czterdziestym piątym roku przeciwnicy Piłsudskiego bali się, dziś wiemy, że słusznie, że jedenastego listopada przerodzi się w dzień pamięci o marszałku. Marszałku, który pokonał bolszewików, nienawidził Lenina i Sowietów i w powszechnej opinii dał Polakom niepodległość.
I samo słowo niepodległość było przecież źle widziane. No jakaż to niepodległość? Toż Jaruzelski mówił, że socjalizmu będzie bronił jak niepodległości. To była wartość, internacjonalizm, nie patriotyzm, o nie.
Jeszcze do sierpnia osiemdziesiątego roku za składanie kwiatów w dniu jedenastego listopada przy grobie nieznanego żołnierza karano ludzi pozbawieniem wolności lub wysokimi grzywnami. O składaniu kwiatów przy pomnikach Piłsudskiego w ogóle nie było mowy, bo nie było pomników.
Pod pomnikami żołnierzy poległych w osiemnastym roku, składającym te wieńce i świe-, zapalającym świeczki towarzyszy, towarzyszyli funkcjonariusze służby bezpieczeństwa.
Jadwiga Piłsudska, córka marszałka, boli ją, że przez tyle lat nie pamiętano o jedenastego listopada.
Podczas długiego okresu władz komunistycznych, no to zupełnie było, mm, zanikło.
Historii się nie wybiera, ale wybiera się formę pamięci i myślenia o państwie. Być może przynajmniej niektórzy z nas wybrali dziś tę właściwą.